Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w szóstym odcinku Let's Play Bleed. Dzisiaj udajemy się do poziomu The Dragon e, i poziom normalny oczywiście. Mission six. Jesteśmy chyba właśnie The Dragon, czy jesteśmy... Ups, to wygląda, jakby było właśnie e, wnętrze jakiegoś smoka, z tego co ja wiem. O, tutaj mamy takiego speedruna, tutaj jesteśmy w ogóle w jakimś jabłku e, i e, tutaj jest taka czasówka, bo ta jajeczko, znaczy ta jabłko tam spada i jak nie zdążymy w odpowiednim czasie, to ono nas zgniecie. Więc już na samym początku jest trudno, ten poziom już jest przed ostatnim poziomem w grze, więc jak już pewnie <laughs> się domyślacie, będzie dość trudno, ale udało mi się to jabłko bez problemu przejść. To mi się kojarzy bardzo z tym poziomem drugim, co było takie jaskinie, to to jest właśnie bardzo podobne, tylko e, tutaj widać jakieś glutki zmutowane. Strzelam jakimś dziwnym to... O, i tutaj widać jakieś... Nie wiem, co to jest i nawet nie chcę wiedzieć chyba. Ale to wygląda dziwnie. Ew. Ochyctwo. Oh my god. O, level. Ojeju. Okej. Na razie nie jest źle. Mamy już teraz pierwszego bossa. E, jak to się... O, Bubble Call. Core. To nie jest jakoś tak super trudny boss, aczkolwiek... Ała, no właśnie. Nie taki super trudny, ale jednak... Jednak jest super trudny. Ała! Nie, ale myślę, że uda mi się go spokojnie przejść. Nawet z tym życiem. Ten drugi jest trochę trudniejszy, niestety. Ajdź! Nie! Jeszcze za... Jest! Okej, udało się z po prostu resztką życia, ale udało się, to jest najważniejsze. O nie, teraz jest to, ja tego nie lubię. No, wiedziałem, że zginę. Ale nie jest źle, na razie nie jest aż tak jakoś specjalnie dużo faili. Bywało gorzej z tego w mojej karierze, co ja grałem w tą grę. Naprawdę, naprawdę bywało gorzej. To możecie mi przy, przy, przy ten uwierzyć. O nie, teraz się będzie przechylać i te jajeczka będą w naszą stronę leciały. O, zostawcie mnie. O, o.
O, o kurde. Okej. Je, je, je. Jajeczka wredne, jajeczka. Zostawcie mnie, jajeczka. Czy tam nie wiem, co to jest, ja to na to mówię jajeczka, nie wiem czemu, nie pytajcie. To są w zasadzie jakieś dla mnie glutki, ale ja na to mówię jajeczka. Okej. Jej, spadamy gdzieś. Teraz mamy ostatecznego bossa. Dragon Heart, czyli serce te smoka. Tego, tego, w którym jesteśmy. To jest dość obrzydliwe, ale... <laughs> O nie. O nie, ten boss jest dość trudny, aczkolwiek jeszcze nie można na niego aż tak narzekać, bo bywali gorsi bossowie. Znaczy gorsi, no... Tak, no jest tam jeszcze gorszy na końcu, ale... To nie jest jeszcze aż taki zły boss, bywały gorsze, jak mówię. Aha, to można rozsuwać, ja zapomniałem. Przepraszam, akurat ktoś mnie zapytał, jak tam nagrywanie. <laughs> Ale okej. <laughs> Uuu, filmik. And so beast stumbles through the sky. O. Jej, The Dragon mamy skończone i następny, ostatni poziom The Idiot. Dobra, ale myślę, że to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Pa, pa.